Słuchajcie, moi drodzy, mamy już zdemontowaną osłonę, łapę silnika. Dostaliśmy się do rozrządu. Powiem Wam, że auta francuskie nie należą do najlepszych, najłatwiejszych i przyjaznych. Francuski samochód. Z Francji jest dobra tylko miłość francuska. Zobaczcie, obudowa rozrządu. Tutaj są dwa otwory do mocowania spinek tych przewodów. Te przewody są tam z tyłu głęboko. Nawet odkręcenie wszystkich tych śrubek powoduje, że i tak to Wam wszystko wisi na tych przewodach, dlatego trzeba będzie uzbroić się w cierpliwość naprawdę i mieć dużo spokoju, żeby to odpiąć długim wkrętakiem, bo nawet mając sprzęt specjalny do spinek, nie nadaje się on z uwagi na miejsce usytuowania tych elementów i trzeba sobie radzić troszkę w inny sposób. Ale wróćmy teraz do samego rozrządu. Tak to widać, tak to się przedstawia. Tu jest jeszcze w oryginale rozrząd. W oryginale jest pasek dla Volkswagena, przepraszam, dla Peugeota, akurat w tym przypadku jeszcze jest wytłoczony ich znak pod spodem, pod paskiem i robi to dla nich Gates. Tu jeszcze nie jest zblokowane, widać, tu są dopiero przygotowane na znaki, żeby zablokować wszystko. Tam podobnie widzicie pompa wysokociśnieniowa, tutaj wałek rozrządu od dołu. To będzie wyglądało w ten sposób. Troszkę tutaj mamy oleju, bo to wszystko poszło z półgłowiczki. Także tak to się wszystko przedstawia. Troszeczkę niewygodnie jest. O, tak to wychodzi na to. Wspomniałem Wam jeszcze o jednej rzeczy, mianowicie o układzie paliwowym. Zwróćcie sobie uwagę, aby te wszystkie przewody, które są wyjęte z filtra, jakiekolwiek przewody paliwowe, dokładnie zabezpieczyć, bo w tym przypadku, jeśli chodzi o układ zasilania, musimy mieć pewność, że tam nic nie wpadnie i musi być tutaj czystość wzorowa. No, ja tutaj stosuję specjalne zapinki, takie typowo pod średnicę przewodów do zabezpieczenia. Podobnie tutaj. Jak widzicie, wsadzam to w przewód i blokuję nam, wtedy mam pewność, że wszystko jest czyste i nic nam nie wpadnie do środka. Tak jak powiedziałem, tutaj czystość bezwzględna. Oczywiście wszystko będzie domontowane po kolei, myte, odtłuszczane, wszystko zrobione będzie na czysty silnik, uszczelniony już po tym zdjęciu półgłowiczki. Także tak to się przedstawia na obecną chwilę.